Witajcie kochani! Na początku chciałbym wspomnieć, że to prawdopodobnie będzie jeden z takich krótszych materiałów, głównie dlatego, że to w sumie bardziej polecajka niż jakiś bardziej konkretny materiał. Niemniej jednak uważam, że warto to zrobić, warto polecić ten materiał, ten, ten film, o którym tutaj wspomnę, a który zresztą prawdopodobnie już wiecie, o czym będę mówił po miniaturce i tak dalej. I na początku muszę zaznaczyć, że nie, nikt mi nie zapłacił, to nie jest materiał sponsorowany w żaden sposób, nikt nie dał mi wcześniejszego dostępu do tego materiału w jakikolwiek sposób. Obejrzałem go zresztą w poprzedni weekend dopiero w całości, ponieważ każdy pojedynczy odcinek jest dość długi, o czym wspomnę później. Natomiast to tak wolę zaznaczyć, tak wiecie, gwoli ścisłości. Żeby takie coś miało w ogóle miejsce, to musiałbym mieć najpierw jakieś gigantyczne zasięgi, więc spokojnie możecie być o to, możecie być tego pewni, że tak po prostu nie jest. Dlatego też przejdźmy do generalnie meritum, tudzież do jakby clue całego materiału, ok?
Hej stary, mogę mieć pytanie? No. M- m- mogę?
No.
No to y, mamy zasięgi jakieś?
A dlaczego tak sądzisz, co?
No bo stary, mówisz właśnie, że mamy, że, że jakieś zasięgi mamy i tak dalej i że coś...
Nie, stary, mówię tutaj o zasięgach, mianowicie, że ich po prostu nie mam. Rozumiesz? Kumasz bazę.
A, okej.
Że mamy mało subskrybujących i tak dalej. Zresztą po- powiedz mi, po co, po, po co, po co ty mnie pytasz o takie rzeczy, co?
No generalnie słuchaj, myślałem o tym, że jakbyśmy mieli trochę więcej subskrybentów i trochę więcej zasięgów, to moglibyśmy robić, wiesz, coś bardziej ambitnego, coś takiego powiedziałbym większego, więc coś takiego po prostu moglibyśmy robić.
Hm? No, no to widzisz właśnie, no to właśnie mówię, że nie mamy takich tych. Zresztą, stary, po, pozwól, że ci tu przerwę. Co może, mówisz o zasięgach, mówisz o bardziej ambitnych materiałach.
No, no już przerwałeś, no.
Teraz jesteśmy w stanie, w trakcie przygotowywania materiału o filozofii Sithów, a wiesz, kto czyta książki, kto czyta materiały do tego?
No.
Ty czytasz?
No, nie, no ty czytasz, no.
No właśnie, ty mówisz, że moglibyśmy robić bardziej ambitne materiały, a podczas kiedy to ja muszę to wszystko czytać, ja muszę to wszystko ogarniać, nie ty. No.
Dobra, słuchaj, ja, ja idę robić obiad. Ja nie wiem, po co ja w ogóle to zaczynałem, wiesz?
No tak, bo najlepiej jest sobie pójść po prostu i w tym momencie pójść sobie i teraz, wiesz co, ja to zostawiam. Ja to zostawiam, żeby ludzie zobaczyli, jaki ty naprawdę jesteś. Żeby ludzie zobaczyli, co ty tutaj robisz, wiesz, bo to, bo to nie jest pierwszy raz. Przechodząc jednak do samego materiału. Chciałbym dzisiaj powiedzieć co nieco o materiale, który nie tak dawno temu miał swoją premierę na Disney Plus, a który wydaje mi się powinien zainteresować w jakiś sposób na pewno fanów Gwiezdnych Wojen, ale i nie tylko, ponieważ również osoby, które w jakiś sposób pasjonują się kinem, interesują się efektami specjalnymi i tak dalej, i tak dalej. O jaki dokładnie materiał chodzi? Oczywiście o Light and Magic.
Dlaczego? Ponieważ jest to fenomenalna, absolutnie fenomenalna podróż. Sześć odcinków, każdy po około godzinę, nawet chyba jeden albo dwa po więcej niż godzinę, które generalnie prezentują naprawdę masę wywiadów, różnej bardzo dobrej jakości materiały archiwalne, które nie wydaje mi się, żeby były wszystkie w jakiś sposób tak szerzej dostępne wcześniej, więc generalnie chociażby już dlatego warto to zobaczyć. Relacje osób, które brały udział w powstaniu samego Industrial Light and Magic, a które do teraz przysługuje się kinematografii i które jest de facto w sumie pionierem, jeśli chodzi o efekty specjalne od wielu, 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 wielu już lat, a przynajmniej jest to jedna z tych firm, która tak na dobrą sprawę po prostu przetarła szlak. Dodatkowo jest to kawał absolutnie ciekawej historii o ludziach z pasją, o ludziach, którzy mieli, wiecie, tą iskierkę, tą smykałkę do robienia jakichś oryginalnych, fajnych, ciekawych projektów, ryzykownych, gdzie generalnie nie do końca nawet wiedzieli, co w sumie robią, do momentu, kiedy zobaczyli efekt końcowy i mieli takie a. I to, to, to jest właściwie dokument o tym, o tym wszystkim, o czym właśnie powiedziałem. W większości przynajmniej osób, które biorą udział w wywiadach, nadal widać tą pasję, tą, tą iskrę w oczach, która wylewa się z ekranu razem z masą pozytywnej energii. I ja wiem, ja wiem, że tego typu dokumenty są w dużej mierze reżyserowane, że tam nie mogli pewnie powiedzieć wszystkiego, co gdzieś tam chcieli i tak dalej o niektórych osobach. I ja doskonale to wiem. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że to jest bardzo mocna hiperbolizacja, same superlatywy i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek mimo wszystko nadal warto ten dokument zobaczyć, ponieważ poza tymi wywiadami jest tam, tak jak wspomniałem, bardzo dużo po prostu materiałów. Jest to jedna wielka laurka nie tylko dla samego I L M, czyli Industrial Light and Magic, ale również dla samego George'a Lucasa, który był takim głównym spiritus movens, który spowodował wielkie zmiany w, w podejściu do efektów specjalnych, a także w sztuce montażu, co zresztą świetnie się przysłużyło nie tylko do Gwiezdnych Wojen, ponieważ jeśli ktoś nie miał pojęcia, to I L M pracowało przy takich projektach jak Star Trek dwa, Wrath of Khan, E T, Poltergeist, The Dark Crystal, Willow, The Goonies, e, Back to the Future, e, czy Powrót do przyszłości, Ghostbusters, Indiana Jones, Park Jurajski, tudzież Jurassic Park. I to jest zaledwie naprawdę bardzo niewielki ułamek wszystkich projektów, przy których Industrial Light and Magic brało udział, więc jest tego naprawdę, naprawdę, naprawdę masa filmów, które jestem pewien, że widzieliście, a o których nawet nie wiedzieliście, że tam właściwie te efekty specjalne odpowiada za nie prawie ta sama ekipa, albo w zasadzie core podobny do tej ekipy, która brała udział również przy tworzeniu Gwiezdnych Wojen. Zresztą The Volume, czyli ta technologia tych ekranów, tej kopuły, która generalnie otacza aktora, gdzie są wyświetlane wszystkie te krajobrazy i tak dalej, która również skaluje się do tego, jak kamera się obraca i tak dalej, i tak dalej. To jest technologia generalnie też stworzona przez I L M i która została mniej lub bardziej w sumie zainspirowana, czy w sumie wymyślona w mniejszym lub większym stopniu w sumie przez George'a Lucasa. Albo przynajmniej może, może inaczej. Jakby to, co on próbował zrobić przy prequelach chociażby, to generalnie przysłużyło się temu, że ostatecznie powstał The Volume. Dobra, Krzysiek, ale gdzie tu jest cokolwiek o Gwiezdnych Wojnach? Ty mi proponujesz dokument, który na dobrą sprawę jest o firmie, która tworzy efekty specjalne. Gdzie tu są Gwiezdne Wojny? Co ja się z tego mogę spodziewać, co? No proste. Generalnie pierwsze, czte-, pierwsze cztery odcinki z sześciu, czy po prostu cztery odcinki z sześciu, to jest tak na dobrą sprawę w większości dużo mówienia o Gwiezdnych Wojnach, o projektach z Gwiezdnych Wojen, jak tworzono Gwiezdne Wojny, tudzież bardziej oryginalną trylogię. O prequelach też jest, ale tak bardziej jest to wspomniane, nie jest to aż tak bardzo rozległe jak w przypadku oryginalnej trylogii, która generalnie jednak jakby kręcenie tej oryginalnej trylogii to jest w zasadzie ten core, przy którym się I L M mniej lub bardziej y, trzymał. Zresztą to też nie jest dokument stricte jednak o Gwiezdnych Wojnach, tylko o Industrial Light and Magic, czyli firmie, która pomagała tworzyć de facto efekty specjalne do tego filmu. No ale jednak początek tej historii jest, no trudno go rozerwać, ponieważ w zasadzie jedno wynika z drugiego w bardzo dużej mierze. Więc generalnie przez te cztery odcinki mamy historię połączoną po prostu Industrial Light and Magic i Gwiezdnych Wojen, chociaż później przez kolejne dwa, czy w sumie dwa i pół odcinka, bo to jakoś w połowie czwartego odcinka się mniej więcej zaczyna mieszać, nie jest wcale najgorzej, ponieważ ostatni odcinek to też są Gwiezdne Wojny między innymi, więc generalnie jest tam bardzo dużo Gwiezdnych Wojen. Zresztą dla samych już tych czterech odcinków generalnie warto jest obejrzeć ten materiał. Warto jest tak na dobrą sprawę wyczerpać na ten konkretny dokument ten siedmiodniowy okres próbny, w trakcie którego prawie na pewno zobaczycie ten dokument, ponieważ on nie jest aż tak długi, a który naprawdę, wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę wam się spodoba. Przynajmniej tak mi się szczerze wydaje. We mnie osobiście ten dokument otwarł na nowo takie dwie szufladki. Jedna związana z tym, że rozpaliło to trochę taką moją iskierkę dotyczącą tego, co chciałbym robić i jakie projekty chciałbym kiedykolwiek robić i tak dalej. Z jaką pompą generalnie materiały na YouTube o Gwiezdnych Wojnach chciałbym robić. A z drugiej strony otwarło to trochę taką nostalgiczną Nostalgiczne wspomnienie o tym, jak kiedyś razem z ekipą z Domu Strachu w Katowicach, kiedy tam pracowałem, rozkminialiśmy, jakie dokładnie scenariusze chcemy stworzyć, jak bardzo je wykrzywić w taki sposób, żeby ludziom się to podobało, żeby jednocześnie tam wsadzić aktorów i żeby jednocześnie te pokoje były różnorakie i tak dalej, żeby wiecie, że, żeby ludzie czuli, że są gdzieś indziej. I generalnie jakby vibe oglądania tego materiału dla mnie był dokładnie tym. To jest mniej więcej tak, jakbyście oglądali właśnie taką ekipę, która bardzo lubi to, co robi, opowiada o tym i opowiada wam, co zrobiła, w jaki sposób to zrobiła i że są naprawdę z tego dumni, że widzi się po prostu to, jak oni są dumni z tego, jak po prostu to ogarnęli, jak po prostu rozwiązali jakiś tam konkretny problem, który mieli z, nie wiem, na przykład ustawieniem modeli i tak dalej. To jest naprawdę fenomenalne, jest to absolutnie niesamowicie pozytywna energia, którą naprawdę warto, warto zobaczyć. Więc serio, jeśli macie możliwość, obejrzyjcie ten materiał, ponieważ jest to tego warte. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie komentarz, jeśli wam się podobał, chociaż prawdę powiedziawszy, tak jak wspomniałem, jest to bardziej polecajka, ja tutaj nie oczekuję jakichś konkretnych rzeczy i tak dalej. Chciałem wam po prostu powiedzieć, że warto to zobaczyć, jeśli, jeśli ktoś miał jeszcze jakiekolwiek wątpliwości. Tak więc to tyle ode mnie. Idę pomóc w robieniu obiadu. <laughs> Niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Cześć! Zresztą na Disney Plus również jest dostępny już od dłuższego czasu, ponieważ chyba od grudnia, materiał dotyczący The Beatles, e, który się nazywa Get Back, jak zresztą jeden z ich albumów chyba, a na pewno jak jedna z piosenek. E, I był kręcony ten, te, te materiały były kręcone przez Petera Jacksona, więc czy warto to zobaczyć? No ja uważam, że jest to absolutne złoto, jeśli ktoś interesuje się muzyką i historią muzyki trochę i generalnie lubi rocka i Beatlesów i tak dalej i chciałby zobaczyć, jak mniej więcej wygląda praca nad piosenkami, praca przy różnorakich utworach i generalnie praca z muzyką, no to wydaje mi się, że jest to jeden z lepszych materiałów, taki bardzo, bardzo na żywo, że, że tak powiem. <laughs> Anyway, cześć. <laughs>